Galeria Rzeźby Ogrodowej w naszym zamyśle powstała w 1997 roku, kiedy przyszedłem do tej instytucji. Już mieliśmy rzeźby Stolarczyka, ale w naszej koncepcji była taka wizja, żeby zagospodarować cały ogród. Mieliśmy jednego z znanych artystów, Gustawa Hadynę. Zaproponował nam serię rzeźb Znaki Polskie i właściwie od tego momentu właściwie jakby zachęciło to nas do tego, ażeby rozszerzać tą galerię. Nawiązaliśmy kontakt z Józefem Opalą i wtedy powstała taka koncepcja, żeby zrobić takie koło, które się znajduje przy budynku, żeby zaprezentować wybitne postacie tych przywódców, którzy tworzyli polityczny ruch chłopski. Pojawił się Karol Lewakowski, Adam Bień, Wincenty Witos, Maciej Rataj, Franciszek Kamiński, no i oczywiście nasz noblista Władysław Reymont. No i to zamknęliśmy w takim małym kręgu, ale okazało się, że to jest mało jeszcze, mało jeszcze. Więc doszliśmy do wniosku, że ta perspektywa jest doskonała, żeby zrobić właściwie wystawę rzeźby i pomyśleliśmy tutaj o luminarzach nauki, ludowcach związanych bardzo mocno ze stronnictwem, ale i też niektórych związanych z ruchem ludowym. I oczywiście ta galeria zaczęła się tworzyć. Ale oczywiście to nas jakby nie zaspokajało naszych po prostu tutaj apetytów i potrzeb, dlatego że przecież ruch ludowy to są też pisarze, poeci, którzy wzbogacali jego dorobek i powstała następna, trzecia właściwie galeria w wykonaniu znakomitego rzeźbiarza Józka Opaly i ta galeria jest na dole. Więc mamy tutaj właściwie trzy wielkie takie galerie Jana Stolarczyka, Gustawa Hadyny, Józka Opali, no i jeszcze 33 artystów, którzy mają tutaj pojedyncze rzeźby. W sumie ta galeria liczy ponad 150 rzeźb. Jest to jak na tą powierzchnię ogrodu dosyć duża ilość, ale ta galeria jeszcze ogrodowa nie jest w pełni zakończona. My będziemy ją cały czas wzbogacać o nowe postacie ruchu ludowego, o rzeźby takie, które są symbolem działalności ruchu ludowego, ale i także martyrologii wsi polskiej. Ta rzeźba Piety Michniowskiej jest właśnie takim symbolem walki męczeństwa wszystkich wsi walczących w czasie II wojny światowej i ponoszącej ofiary. W tej galerii rzeźb widzimy, powiedzmy sobie, jakby postacie, które są jakby zaklęte w tym marmurze, ale i także w spiżu. Są to i głowy, i popiersia, i pełne postacie, więc ta różnorodność daje nam pełnię, powiedzmy sobie, takiego odbioru estetycznego i emocjonalnego. Wydaje nam się, że poprzez tą galerię rzeźby możemy doskonale poznać dzieje ruchu ludowego, bo tworzyli je ludzie, wybitni działacze, ale i także patrioci, którzy poświęcali się właściwie idei wolności, demokracji, sprawiedliwości społecznej. Także każda postać to jest kawał historii narodu Polski, historii chłopów. No i właściwie my jako skarbnica właściwie tej tradycji ruchu ludowego to wszystko tutaj gromadzimy po to, ażeby stworzyć właściwie taką kolekcję dziedzictwa narodowego. Ale ta kolekcja nie jest jakby pełna bez tej, która jest w Piasecznie koło Gniewa, gdzie został przeniesiony pomnik czynu chłopskiego i gdzie też oprócz kultury materialnej są galerie rzeźby. Jest to właściwie nasza placówka druga, bardzo mocno nas wspierająca i to stanowi całość, powiedzmy sobie, tej wielkiej galerii rzeźb. Zapraszam serdecznie Państwa do zwiedzania naszej galerii rzeźby, po której będą oprowadzać dr Ryszard Miazek, dr Mirosława Bednarzak-Libera i magister Michał Wójtowicz.
Szanowni Państwo, prezentację naszej galerii ogrodowej rozpoczynamy od pierwszej postaci księdza Krzysztofa Kluka. Żył w epoce nieco wcześniejszej, w okresie epoki oświecenia, w okresie panowania ostatniego króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Znalazł się w naszej galerii z powodu zasług dla rozwoju nauk przyrodniczych, badając głównie rejon Mazowsza i Podlasia. Współpracował z Komisją Edukacji Narodowej, dla potrzeb której napisał cały szereg prac o charakterze naukowym i pierwszych podręczników dotyczących fauny, przyrody. Zmarł w Ciechanowcu i tam do dziś znajduje się słynne Muzeum Rolnictwa jego imienia. Profesor Franciszek Bujak, urodzony w 1875 roku, jeden z pierwszych profesorów o rodowodzie chłopskim, wybitny historyk życia gospodarczego, autor ponad 400 publikacji książkowych i innych prac naukowych. Działał w środowisku do okresu wybuchu II wojny światowej we Lwowie i tam wraz z innymi, z Wincentym Stysiem, ze Stefanem Inglotem, o którym zaraz będziemy mówili, był między innymi inicjatorem założenia miesięcznika Wieś i Państwo, który został wznowiony także po wojnie już w Krakowie w 1946 roku, ale już w 1948 roku został z konieczności zamknięty. Do tego tytułu nawiązywało podobne wydawnictwo, którego byłem także współorganizatorem, Wieś i Państwo w 1990 roku wychodziło, kwartalnik o tym tytule wychodził przez następne 5 lat. O Franciszku Bujaku możemy powiedzieć, że nie angażował się zbytnio w działalność polityczną, ale współdziałał z ruchem ludowym. Z ramienia PSL Piast był krótko ministrem rolnictwa w rządzie Władysława Grabskiego w 1920 roku. Był autorem projektu reformy rolnej PSL-u Piast, który był podstawą projektu zgłoszonego do Sejmu Ustawodawczego w 1919 roku. Stoimy przed popiersiem profesora Stanisława Pigonia, który wraz z innymi postaciami w tej galerii reprezentuje wybitnych przedstawicieli inteligencji pochodzenia chłopskiego. Urodził się w 1885 roku w rodzinie chłopskiej, skończył gimnazjum i skończył Uniwersytet Jagielloński. Był jednym z najwybitniejszych znawców literatury okresu romantyzmu i chyba najważniejszym, najbardziej zasłużonym badaczem twórczości Adama Mickiewicza. W 1938 roku jako profesor na Wydziale Humanistycznym Uniwersytetu Jagiellońskiego spotkali się z Karolem Wojtyłą, który rozpoczynał studia i z których potem łączyła go Dozgonna znajomość, a nawet przyjaźń. Stanisław Pigoń współpracował z działaczami ruchu ludowego, z Wincentym Witosem. W roku 1939 był w delegacji do prezydenta Mościckiego upominającej się o rehabilitację więźniów brzeskich i stworzenie rządu jedności narodowej, a po wojnie w podobnym składzie profesorów krakowskich udał się do Bolesława Bieruta w 1946 roku, apelując o zaprzestanie represji wobec działaczy ruchu ludowego. Stanisław Mikołajczyk, wyjeżdżając, planując ucieczkę z Polski, w jego mieszkaniu zostawił część swojego archiwum. Profesor Stanisław Pigoń pochowany jest na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. W okresie PRL-u jego dorobek naukowy nie był znany i dopiero po upadku PRL-u, po przełomie ustrojowym w 1989 roku jest ten dorobek znany opinii publicznej, wznawiane są jego publikacje i książki. Profesor Stanisław Kot, rówieśnik profesora Stanisława Pigonia, wybitny historyk. Jego dorobek naukowy w okresie przedwojennym ceniony był nie tylko w kraju, ale i za granicą. W przeciwieństwie jednak do profesora Pigonia, do historii przeszedł przede wszystkim jako polityk, a nie naukowiec. Przez pierwsze 20 lat swojego życia był ściśle związany z ruchem legionowym, z ruchem Józefa Piłsudskiego, z którym rozstał się dopiero po zamachu majowym, a w zasadzie przełomowym momentem było aresztowanie przywódców opozycji i uwięzienie ich w twierdzy brzeskiej. Od tej pory obóz sanacyjny miał w osobie profesora Stanisława Kota jednego ze swoich największych adwersarzy i przeciwników. Stanisław Kot związał się z ruchem ludowym, ściśle współpracował z Wincentym Witosem, zwłaszcza wtedy, kiedy był na emigracji, i był zwolennikiem radykalizacji działalności stronnictwa w kierunku zmiany układu rządowego. Ściśle współpracował z generałem Sikorskim, który po utworzeniu rządu na emigracji w Paryżu w zasadzie uczynił go nieformalnym swoim wicepremierem. W rządzie w Londynie był ministrem propagandy, a potem ambasadorem Rzeczypospolitej Polskiej w Rosji Sowieckiej, ratując naszych rodaków z łagrów, którzy dążyli do armii Andersa. Po wojnie w 1945 roku był bardzo bliskim współpracownikiem Stanisława Mikołajczyka.
Z woli rządu tymczasowego objął funkcję ambasadora Polski w Rzymie, ale z tej placówki już nie wrócił i dalszą część swojego życia spędził na emigracji, będąc odpowiedzialnym za działalność struktur emigracyjnego Polskiego Stronnictwa Ludowego. Pochowany jest w Londynie na cmentarzu wśród wielu znajomych działaczy politycznych i społecznych, ale jego dorobek naukowy ciągle jest mało znany i w zasadzie dopiero po przełomie ustrojowym w 1989 roku przywracany jest do opinii, w pełni do opinii publicznej. Profesor Stefan Inglot, uczeń profesora Franciszka Bujaka, niemal o całe pokolenie od niego młodszy. Wybitny historyk zajmujący się historią polskiej wsi, także współredaktor pisma, o którym powiedziałem wcześniej. Do roku 1942 pracował jako profesor w środowisku akademickim Lwowa. Jego syn, profesor Mieczysław Inglot, mieszkający we Wrocławiu, powiedział o ojcu w ten sposób, że zarówno pokolenie Franciszka Bujaka, jak i pokolenie jego ojca Stefana doznawało z powodu swojego chłopskiego pochodzenia niemało uprzedzeń ze strony środowiska inteligenckiego, do którego trafiali. I pomimo swojego wielkiego dorobku naukowego, pomimo dochodzenia do zaszczytnych funkcji rektorskich, to uprzedzenie często nie ustępowało. Po II wojnie światowej najpierw przez krótko pracował w Krakowie, a potem przeniósł się do Wrocławia, gdzie pracował do przejścia na emeryturę i do swojej śmierci. Jest autorem ponad 350 prac historycznych. Dzięki profesorom chłopskiego pochodzenia, o których tutaj mówiliśmy, w nauce polskiej została dowartościowana tematyka historii polskiej wsi, niedowartościowana i pomijana we wcześniejszych pokoleniach. Także wnieśli oni trwały ślad i zostawili po sobie cały szereg prac unikalnych w nauce polskiej.
Profesor Józef Ryszard Szaflik to działacz polityczny związany z ruchem ludowym, aktywnie zaangażowany w pracę Związku Młodzieży Wiejskiej Rzeczpospolitej Polskiej Wici, a następnie struktury Polskiego Stronnictwa Ludowego i Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego i Polskiego Stronnictwa Ludowego, zarówno w strukturach terenowych, jak i Krajowych. To osoba, która aktywnie uczestniczyła w obradach Komisji Historycznej przy Zarządzie Głównym Związku Ochotniczych Straży Pożarnej. To osoba aktywnie zaangażowana w rozwój badań historycznych dotyczących dziejów wsi i ruchu ludowego. To inspirator pierwszych kongresów wsi i ruchu ludowego organizowanych od 1995 roku. To także osoba, dzięki której zostało wydanych 5 tom dzieł wybranych Wincentego Witosa. Z inspiracji profesora w 1992 roku zostało utworzone Ludowe Towarzystwo Naukowo-Kulturalne, które grupuje inteligencję ludowcową patronującą badaniom wsi i ruchu ludowego. Stoimy przed popiersiem Kajetana Sawczuka, poety, działacza niepodległościowego, wywodzącego się z Podlasia, z jednej z bogatszych rodzin, gdyż jego ojciec był młynarzem. Udało mu się ukończyć tylko szkołę elementarną, a następnie w wieku 17 lat wyjechał do Sokołówka, gdzie ukończył sześciomiesięczny kurs rolniczo-oświatowy. Ten moment w jego życiu był bardzo znaczący, gdyż od tego momentu włączył się w działania związane z rozwojem ruchu zaraniarskiego. Tam poznał wielu działaczy ruchu ludowego. Jednakże Kajetan Sawczuk miał problemy zdrowotne, które nie pozwoliły mu na wykorzystanie w pełni swojego talentu i potencjału poetyckiego. Jego utwory poetyckie zostały opublikowane na łamach dodatku do Zarania Świat Młodzi Idą, jak również dzięki posłance w II Rzeczpospolitej Kosmowskiej w ramach tomiku wierszy. Zmarł w wieku 27 lat, został pochowany na cmentarzu Powązkowskim. Władysław Orkan to przedstawiciel nurtu chłopskiego, powieściopisarz, nowelista, dramaturg i publicysta, wywodzący się z górali, z Gorców. To osoba związana z młodopolską cyganerią, skupiona wokół krakowskiego Życia, który publikował i rozwijał swoją działalność w środowisku artystycznym Zakopanego. To również osoba współpracująca z ruchem ludowym. Animował amatorski ruch teatralny wśród górali, był działaczem Związku Teatrów i Chórów Włościańskich, jak również regionalistą, członkiem Związku Podhalan. Należy wspomnieć, że to jest również działacz niepodległościowy, aktywnie uczestniczący w walkach prowadzonych w okresie I wojny światowej jako oficer legionowy.
Władysław Orkan jest szczególnie znany jako pisarz publikujący i piszący o wsi, przedstawiający problematykę wiejską, popularyzując ją w dramatach, wierszach, powieściach, nowelach i utworach publicystycznych. W myśl hasła: ukochałem lud biedny ponad miarę, bom się jego pieśnią wykołysał. Ukochałem zwyczaje i gwarę, którym jako dziecko z piersi matki wyssał. Data urodzin Stanisława Młodożeńca jest symbolicznie związana z powstaniem pierwszej partii Ruchu Ludowego, Stronnictwa Ludowego. Stanisław Młodożeniec to syn ziemi sandomierskiej, starannie wykształcony, gdyż nabył zarówno wykształcenie gimnazjalne, jak i również studiował na Uniwersytecie Jagiellońskim, przerywając dwukrotnie studia, aktywnie włączając się w wojnę polsko-bolszewicką, a następnie w akcję plebiscytową na Spiszu i Orawie. To nauczyciel gimnazjalny, to działacz niepodległościowy, a przede wszystkim jest to poeta, prozaik, publicysta, recenzent teatralny, który tworzył zarówno dla dorosłych, jak i dzieci. Zasługi wniesione przez Stanisława Młodożeńca dla rozwoju kultury i oświaty na wsi szczególnie są związane z jego publicystyczną i literacką działalnością, gdyż napisał bardzo dużo opowiadań o tematyce wiejskiej, szczególnie znana jest powieść Na budzeniu. To także aktywny działacz Związku Młodzieży Wiejskiej, to także żołnierz wielu frontów II wojny światowej, działacz w rządzie emigracyjnym w Londynie, jak również osoba, która aktywnie publicystycznie włączyła się i publikowała na łamach Zielonego Sztandaru, tygodniku Orsza.
Wojciech Skuza reprezentuje w naszej galerii środowisko inteligencji humanistycznej związane z ruchem ludowym. Studiował polonistykę na Wydziale Humanistycznym Uniwersytetu Jagiellońskiego. Już w okresie studiów publikował wiersze, tomiki, wiersze na łamach Znicza, którego był współredaktorem. Publikował na łamach Wici, Młodej Polski Ludowej i Zielonego Sztandaru. W 1937 roku ukazał się jego poemat o wsi Fornale, a rok później zbiór opowiadań Wieś Tworząca. Był uczestnikiem słynnej manifestacji ludowców w Nowosielcach. Od 1936 roku był pracownikiem Wydziału Kultury Centralnego Towarzystwa Kółek Rolniczych. Po wybuchu wojny znalazł się we Lwowie. W 1940 roku na podstawie fałszywych oskarżeń aresztowany i uwięziony. Zwolniony trafia do armii Andersa, z którą przemieszcza się na wschód. Niestety w Teheranie zachorował na malarię, zmarł i tam został pochowany.
Wincenty Burek to przede wszystkim działacz ruchu ludowego i publicysta i pisarz. Był on aktywnie związany ze Związkiem Młodzieży Wiejskiej RP Wici, szczególnie propagując w swoim środowisku wiejskim kulturę i ruch teatralny. To również aktywny działacz batalionów chłopskich w okresie II wojny światowej, a po II wojnie światowej w strukturach powiatowych Polskiego Stronnictwa Ludowego i prowadzący działalność publicystyczną i literacką na łamach prasy związanej z ruchem ludowym, Gazetą Ludową, Polską Ludową, Zielonym Sztandarem, czasopismem Chłopi i Państwo i Ruch Teatralny. Należy wspomnieć, że Wincenty Burek szczególnie zasłynął z swojej twórczości literackiej, w której pisząc opowiadania osnuwał je wokół tematyki ludowej związanej z rodzinną wsią, pisanej regionalnym językiem stylizowanym gwarą sandomierską w partiach narracyjnych, autentyczną gwarą w dialogach.
Stanisław Piętak urodził się w 1990 roku w rodzinie chłopskiej na wsi Tarnobrzeskiej. Skończył studia humanistyczne. Należał do jednych z najwybitniejszych poetów okresu międzywojennego. Autor nastrojowej, wizyjnej liryki opartej na motywach wiejskich. Na motywach tej powieści w 1987 roku zrealizowany został serial telewizyjny Ucieczka z miejsc kochanych. Od 1965 do 1994 roku przyznawana była nagroda imieniem Stanisława Piętaka, a od 1956 roku pracował w redakcji Tygodnika Kulturalnego. Zginął, zmarł śmiercią samobójczą w 1964 roku. Został pochowany na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Następną postacią prezentowaną w naszej galerii jest Edward Marzec, pisarz, publicysta, redaktor, działacz spółdzielczy. W okresie okupacji więzień Oświęcimia, po przełomie październikowym podsekretarz stanu w Ministerstwie Kultury, pracownik polityczny. Zmarł w 1962 roku, pochowany na cmentarzu powązkowskim. Jan Pocek, urodzony w 1917 roku na wsi lubelskiej w Zabłocie.
Istnieje opinia, że jest największym poetą wśród rolników. Swój talent literacki, poetycki odkrył w okresie międzywojennym i publikował swoje wiersze na łamach prasy wiejskiej, prasy ludowej. W 1945 roku chyba jako jedyny autentyczny rolnik był nie tylko korespondentem bardzo poczytnej Gromady Rolnika Polskiego, ale także redaktorem tego pisma i mieszkał w Warszawie do 1957 roku. Wrócił wtedy do wsi Kaleń, gdzie mieszkał do końca życia, dalej pisząc swoje przepiękne wiersze sławiące pracę rolnika, krajobraz wiejski. Kto natrafił na wiersze Jana Pocka, będzie na pewno pod ich wielkim urokiem. Zmarł w 1971 roku, a w 1983 w gminie Markuszowej na trasie prowadzącej z Warszawy do Lublina został odsłonięty jego pomnik. Byłem na tej uroczystości osobiście i jest to jedyny pomnik poety chłopskiego w Polsce. Do dziś można go przy tej drodze oglądać. Kawalec, pisarz, publicysta, poeta, chyba jeden z najbardziej znanych przedstawicieli literatury polskiej nurtu chłopskiego. O tej literaturze trzeba powiedzieć, że miała ona tak wybitnych pisarzy w swoim gronie, jak Edward Redliński ze swoją Konopielką, czy Wiesław Myśliwski, Kamień na kamieniu. Znaczenie tej literatury bierze się stąd, że warstwa chłopska w warunkach polskich bardzo długo pozostawała najliczniejszą warstwą społeczną. Stąd, można powiedzieć, miała w swoim gronie także wielu ludzi wykształconych w różnych kierunkach, nie tylko ekonomii, ale także z zakresu humanistyki. I właśnie ludzie wywodzący się ze wsi mieli jakieś poczucie większej więzi i mieli poczucie zobowiązania do tego, aby tematyce wiejskiej poświęcać swoją twórczość. Był to szczególny okres dla kultury wiejskiej, która pod wpływem uprzemysłowienia coraz bardziej ustępowała miejsca kulturze uniwersalnej i dzięki temu nurtowi, można powiedzieć, mamy dowód tej wielkiej transformacji kulturowej, która w tym czasie następowała. Jan Kawalec żył bardzo długo i z tego powodu zgromadził także bardzo bogatą twórczość. Pracę literacką rozpoczął w 1957 roku tomikiem opowiadań Ścieżki wśród ulic. Wydał 22 książki, które tłumaczone były na ponad 20 języków. Najwięcej tłumaczeń miały takie powieści jak Ziemi przypisany, W słońcu, Tańczący jastrząb, Wezwanie, Przepłyniesz rzekę, Szara aureola. W powieści biograficznej W gąszczu bram zamieścił m.in. wspomnienia z okresu nauki w sandomierskim gimnazjum. W 1999 roku wydał Harfę Gorców. Zmarł 20 września 2014 roku i został pochowany na cmentarzu Rakowickim w Krakowie.
Władysław Stanisław Reymont to utalentowany pisarz, prozaik, nowelista, ale początkowo nieprzeznaczony do tego zawodu, gdyż jego ojciec widział przed nim karierę organisty. Reymont przez całe swoje początkowe życie poszukiwał dla siebie odpowiedniego zawodu. Należałoby wspomnieć, że Władysław Reymont zasłynął jako autor powieści Chłopi, który pierwszy egzemplarz został przez niego zniszczony i w okresie kolejnym powstała wersja, która została nagrodzona w 1924 roku Nagrodą Nobla. Władysława Stanisława Reymonta zachwyciła chłopska energia, neutralność, prostota życia, charakterystyczna dla chłopów żyjących na początku XX wieku, w okresie, który w literaturze został nazwany chłopomanią. Władysław Stanisław Reymont pod koniec swojego życia w 1925 roku stał się członkiem Polskiego Stronnictwa Ludowego, gdzie został uhonorowany przez Wincentego Witosa.